Mhm.
Cześć, witajcie w czterdziestym odcinku od Chłopa do Szlachcica. Dzisiaj jest z nami Oskar i papugi w tle.
No, jestem. No i papugi. One, one chyba wyczuły, że ty zacząłeś nagrywać.
I jak widzicie, ym, o, mamy dzisiaj wiosnę, marzec początek. Yy, w planach na odcinek jest y, dużo rzeczy, to za ten czas jak ty ładujesz, mamy przyczepę na testy Dan Dangerwire, nie wiem jak to się czyta. No i od Oskara zestaw i Claasa mamy na testy.
No.
Yy, co się zadziałało od ostatniego odcinka? Zarobiliśmy do, dużo pienie-, duże pieniądze, mamy nowego członka, ale to się wszystko później dowiecie. Jak widzicie, postawiliśmy yy, te maszynę do rozdrabniania buraków i, i z tej maszyny do rozdrabnianych buraków dopiero później pojedziemy do kolejnej naszej fabryki, którą postawiliśmy, a już mieliśmy ją dawno w planach. Z, yy, postawiliśmy tutaj na biogazowni sobie yy, te cukrownię. Yy, no chcieliśmy postawić jakieś now, yy, produkcję, zainwestować w produkcję. Niestety trzeba było to postawić, to było odpowiednie miejsce do postawienia. Yy, no cały czas bawienie się jedną tkaniną przez tyle czasu, że robiło się takie nudne i smętne, więc stwierdziliśmy, że za, no, pójdziemy w kolejną rzecz. Niedługo będzie dużo zmian na gospodarstwie, jak i obok gospodarstwa i przy gospodarstwie.
No.
Yy, czy, czy ja już mogę jechać?
Masz jechać, bo tu, bo tu już masz pełno.
Pan, Dobra. To jakże ja już jadę z pierwszym zestawem. Yy, trochę tych buraków będziemy mieli, nie?
No.
Bo buraki są z dwóch pól aż. Ja trochę czasu, dobra.
Nie wiem, ile tu było przy tych przyczep od, y, od Fortuny. Trochę ich było.
Nie, z, sam, z jednego pola to jest osiemdziesiąt na koło. Dobra, trochę ciężko ma fędzik. No ale wiozę taki fajny, ale fajna, fajna przyczepa takich buraków i innych dupereli. Na razie tam żadnej drogi ani niczego nie zrobiliśmy, niedługo tam jak już Esman wróci, bo coraz gości ma inne, to się tam drogę, nie drogę porobi. No i mamy w plan, jak widzicie jak to wygląda, biogazownia, kiszonka, inne duperele. No, mamy ty tyle i już mamy dwieście tysięcy kompostu, także będziemy musieli się jak najszybciej go pozbywać.
No.
No i są w planach, już mamy właśnie czterdzieści odcinek, troszeczkę, bo ostatnio takich odcinków mieszanych, to jakiś timelapse, to duperele. Yy, więc, no, więc będzie to czterdziesty odcinek to jest. Idziemy jak ta lala. No, na przykład.
No.
Yy, o Boże, nie, nie przyjąłem tego, na szczęście tu jest. Tu by, trzeba było kiedyś w końcu te kamienie pozbierać, no ale <laughs> zawsze zapominamy. Ciekawe mnie, czy mamy z dwóch stron wyjazd, nie? A ty, to, aha, ty tu już jakieś buraki przewiózł?
Nie, tylko wodę.
Albo. Dobra, ja już sypię pierwszy zestaw. I co, to już yy, to trzeba włączyć? To,
No, trzeba włączyć.
Można powiedzieć, że John Deere znowu z największą przyczepą jeździ.
Spawn. Zmień tryb. Dystrybucja. Gdzie, gdzie to się pojawi? Ha! Teraz jak to się będzie produkować nam, to jest dopiero ciekawie. Bo nie ogarnęliśmy tego. Aż tak bardzo. Będziemy coś... Yy, jakieś buraki wozić, to, to, to trzeba... Czekaj, jak tu, co to jest? Yy, dystrybucja, nie, co tu trzeba włączyć? Spawn. No to włączam spawn, dobra, okej, i co teraz? Woda, brak aktywacji produkcji, brak aktyw, aktywa, aktywnej produkcji. Czyli ją trzeba włączyć, włącz. Aha! Co za debil. O, jak widzicie, ty jak to się produkuje już. Obstawiam, że ty wysypie, także napełnimy te zestawy, nie?
No.
I już nie będziemy więcej robić na razie, bo ona już będzie pełna. Ale w sumie możemy do, do, jeden zestaw, wiesz co? Yy, wywalimy do naszej produkcji, nie?
No to ja mogę te dziewię- dziewiętnaście ton już zawieźć tam, bo ja już
Z- dopełniłeś?
dopełniłem i dziewiętnaście ton mi zostało.
No to jedź tam. Tam się już też ogarnie. Yy, czemu mamy dwie produkcje? Stwierdziliśmy, że nawet zawsze możemy yy, to sprzedawać jako rozdrobniony burak po prostu. A jak widzicie, tutaj też idzie rozdrobniony burak. Dwa buraki dają cukier, a tu dają pięć, trzy. Więc to jest jakby produkcja podobna, nie? O, a nie, dobrze, nie wziąłem tego.
No.
Wiesz co, Oskar? Ja zapełnię sobie zestaw, nie?
No.
Yy, a przygotowałbyś mi maszynę, ja bym pozbierał kamienie?
To cię podobne Maseja, co?
Yy, którego? No bo w sumie jak chcesz, możesz mi nawet Claasa postawić. A nie, tak, Claasa możesz mi. Chciałbym Claasa przetestować z tym. Bo ja nie chcę yy, tego, yy, bo ja bym chciał jeszcze później wywieźć, nie?
Gdzie ona teraz stoi, ta maszyna?
Na, na drugiej gospie.
Dawno nie była używana w sumie. Ty tam już zawiozłeś?
No nie, jeszcze nie, bo ja ci tam chcę tam tylko Claasa przygotować.
No spoko, spoko, ja tylko wiesz, yy, chcę wiedzieć. Znaczy tam produkcję jedno, no to cukrownia już jest na koniec serii, bo chcemy się bawić w, no jak będziemy inaczej. Mając cukrownię wiemy o tym, że już będziemy musieli robić buraki, tak? Więc jakby jeden za jeden. A, o Boże. A jakby to powiedzieć, yy, to, to, to co postawiliśmy te, za ile to tam kosztowało? sto dwadzieścia osiem tysięcy dwieście tysięcy. To za sto dwadzieścia tysięcy co postawiliśmy to jest typowa produkcja. Yy, tych, no tam kiedyś rozdrabniasz kamień, yy, Boże, kamienie. No, rozdrabniasz buraki, więc to jest takie dość ciekawa rzecz zrobiona. A wiesz, zawsze możemy pobawić się tym trochę, nie?
No.
Nie musi być to zawsze, możemy się tym pobawić trzy cztery sezony, a potem to sprzedać. A zawsze y, to produkuje, nie dość, że produkuje buraki rozdrobnione, gnojówki i kamienie.
Dobra, Claas już, już, już stoi przygotowany.
Dobra, ja zaraz tam pojadę.
Na wyjeździe z drugiej gospy.
Ty niedaleko jak mnie ta będzie ta maszyna do, a my nie mamy kurna żadnej przyczepy, tak teraz patrzę do buraku, do kamieni. A ta nie wiem czy nie będzie za wysoka w sumie. Nie pamiętam kiedy ostatnio było kamienie zbierane, nie?
Na początku serii.
No. Może nie, może ostatnio aż było w jakiej... Bo mamy włączone razy kamienie, ale niedługo chcemy na nowych polach, jak będziemy... Znaczy, ja bym wiesz co robił? Jak kupujemy pola, bym y, zrobił kamienie, potem wyłączał.
No.
Dobra, ja już tutaj dopełniam. I ja wyłączam w sumie czas, żeby ten czas tak nie leciał. Yy, I co, sprzeda- wysypałeś już tam?
Właśnie sypię.
Widziałem dużo osób po jakichś różnych kanałach, no, no widziałem, że yy, jest dużo osób, które poleca to rozdrabnianie buraku, więc dwie produkcje, więc... Stwierdziłem, yy, włączę, już mogę włączyć tę maszynę?
Możesz łączyć.
Włącz, dobra. Widzisz, tu idzie dostarczane materiały, buraki, rozdrabniane buraki, nie?
No.
Także ma, tworzymy bru, bu, buraki, no. Nie, żebym powiedział. Dobra, ja jeden zestaw tam pojadę zawieźć do tej naszej maszyny, chcę to sprawdzić, jak to tam będzie wyglądać. I zabieram się do kamienia.
Mhm.
Właśnie myślimy nad takimi przyczepami typowo jakichś takich rzeczy do jeżdżenia. No ale mówię, teraz będzie, mamy pieniądze z biogazowni. Będziemy chcieli trochę w tą biogazownię pójść. Kredyt spłacamy cały czas, a biogazownia, no patrz jakie pieniądze dała biogazownia. sto dziewięćdziesiąt tysięcy, sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt i, dziś, i na razie czterdzieści cztery, także biogazownia da, zdaje pieniądze i egzamin zdaje na szóstkę.
Więc Oskar będzie, no mówię, niedługo będzie dużo zmian. Dowiecie się niedługo, co to będzie.
No.
Mogę zdradzić, że będzie dość, trochę pól wpadnie. Trochę się zmieni z drugą tą naszą dobudówką gospodarki i coś powstanie jeszcze, ale nie zdradzamy na razie szczegółów. Będzie dość ciekawie. No oczywiście, a i zapomniałem, już jest czterdziesty, także zostało sześćdziesiąt odcinków do pięćdziesiątego i przyjeżdżają dość ciekawe rzeczy, bo pięćdziesiąty odcinek to jest taki specjal będzie, więc do tego czasu trzeba już też kilka rzeczy ogarnąć, nie?
No.
Ale na razie z kombajnów nie, z kombajnami zostajemy. Bez takich produkcji yy, i z dupereli. Yy, za, wiesz co jest piękne? Że ostatnio Mafia Solec zbierała buraki, yy, boże, kamienie, a ja teraz na tym samym polu. No ale niestety czasami tak bywa, że coś się jedni robią inni, ale to nie jest od nikogo.
No, no, u nas jest tak, że te same sprzęty, co my mamy, to oni też mają.
No, tylko że u nas są czasami w większości pierwsze.
No.
Jedyne, nie, ja od, szczerze, od nich za, zarypaliśmy nic. Znaczy tą cukrownię to troszeczkę jak oglądałem te odcinki, to tam dowiedziałem się, jak ona działa, więc stwierdziłem, okej, dobra, ją postawimy. Eee, a tak to wszystko sam robiliśmy, nie? Byliśmy także no. A poza tym chciałem, dawno nie było, o Jezus, dawno nie było zbior tych zbioru buraków, Boże, kamieni, więc stwierdziłem, że w sobie dog, nagram z, yy, zbiór kamieni. Bo kurde, szczerze brakuje mi tej akcji. Dobra, niech on tu na razie stoi.
Jakby byłaby jeszcze, jeszcze troszkę większa ta maszyna.
Nie, no bo dwie to mi się nie chce, nie?
Ja bo
Ej, idealnie to postawiliśmy, nie? Że możesz nawet do tą yy, masz wjeżdża na tą, jak to się nazywa, mm, wagę i sobie, i sobie normalnie przejdziesz, nie?
Wagę.
Dobra, ja to na razie zostawiam, a ja idę sobie nagrać. Yy, nagrać. Gdzie tu jest krążek?
A co ja mam dalej robić?
O Boże, tu są kamienie załadowane już.
Nie, tylko podczepiłem, nie, nie patrzyłem, czy coś jest w środku, czy nie.
Ta sam, to ja idę wyładować tą gospę. Albo wiesz co, ja tu sobie zrobię kubkę. To jest fajne miejsce. I tu będziemy na przykład dawać. Co ty możesz? Wiesz co? Yy...
W rów możesz sypać, rów zasypiemy.
O, bez kitu! To jest mądry trochę.
<laughs>
Dobra, niech tu leżą. Co ty, drogi Oskarze, by, byś mógł? Mm.
Mo- może zacznę gnojowice wozić, co?
Jo, no. Maseja masz już gotowego. Zacznij tam sobie wozić tą gnojowicę, gdzie tam będziesz chciał.
Będę, będę buraki, będę, będę tu po burakach, <laughs> hehe.
A właśnie.
Tu gdzie jest ta hałda buraków.
O, no tam możesz w sumie, bo tam był gnój obornik wtedy.
Ra raz, razem na te buraki mogę <laughs> nasypać.
A to szczerze, to będę miał co chwilę buraki, nie? Bo te kamienie to od x czasu proszą nas o yy, zbawienie.
No.
No ale pole fajne.
No ale trzeba tych pól dokupywać już, nie? Trzeba się rozwijać.
Nie, na inne będę woził, bo tu będzie te, te buraki są ładowane, to tak trochę nie bardzo, żeby te tak tam.
W sumie mamy tyle teraz gnojówy, że my się nie musimy martwić, nie?
No.
Bo i tak na jakieś, i tak na każde pole to wywieziesz.
No i tak by się teraz przydał drugi zestaw i na dwa wozić.
O Boże, dopiero jedną beczkę kupiliśmy, a już o drugie myślimy. Ja pitole, ty.
Bo te, patrz, te, patrz, te tak z, z, tak, yy, te teraz z biogazowni mamy gnojówkę, od świń mamy gnojówkę i teraz od tej produkcji tych rozdrobnionych buraków mamy gnojówkę.
A? A od normalnej jest, czy nie ma?
Co?
Od normalnej produkcji. Nie wiesz?
Nie. Od, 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 od cukru?
No.
Nie ma.
To może lepiej.
<laughs>
Ty, są przejazdy, gdzie nie ma kamienia, są przejazdy, gdzie jest ich fest dużo, ale no, to jest ostatnie pole z, z kamieniami. Kurde, bym zmienił czas w sumie. Ja się boję klikać to. Nie no, coś tych kamieni tu jest. Ale wiesz co zauważyłem? Że po gruberowaniu jest ich więcej.
No.
Może ta maszyna tyle czasu nie była używana, że ona już w szoku jest, że my ją użytkujemy.
<laughs> No fakt, no ona nie była długo wykorzystywana.
No co szczerze, jak znowu wróci do żywych, to będzie już tyle używana, że ja pitole. Dobra, przejdziemy sobie tutaj, potem się do tego wrócę. Także no, znowu wracamy, jakieś produkcje w końcu i inne rzeczy. Nawet w sumie dobrze, że wiesz, produkcja to jest zawsze nowy, po, nowy pomysł, nie? I nowe możliwości. I dobra, tam bur, yy, burak cukrowy czterdzieści ton, dobra. I już mam dwadzieścia dziewięć litrów, dwadzieścia dziewięć litrów cukru.
Jaką szerokość ta beczka daje?
O Boże, zabij mnie, nie pamiętam. To żadne skarby ludowe nie pamiętam, nie?
Bo ja nie ma ani razu jeszcze nie robiłem.
No też nie. Dobra, zrobimy sobie zdjęcie.
Uśmiechnie, uśmiechnięcie, robimy zdjęcie.
Hmm. Ty masz John Deere'a tam? Yy, to jeszcze potem będę musiał zrobić zdjęcie z, z no, zbioru. Jak jeszcze ten zestaw się potem pojadę na końcu.
O Jezus, na jednym jest napisane siedem jedenaście, a na drugim nie ma nic napisane, ile, ile jaką szerokość.
Ona chyba ma dwanaście metrów. Tak mi się wydaje tylko.
Czekaj, wjadę na środek pola i zobaczę.
O, przejazd jest fajny, ale...
Bo czekaj, bo mi z automatu wyskoczyło piętnaście metrów.
A bo to nawet piętnaście w sumie, może mieć piętnaście, no.
Ale ma z tym ciężko pierdziel.
Tego walmeta będę do tego używał. A z czym ty jeździsz?
M F-em.
No to o, jak widzicie, ciągniki zostały pozmieniane, kolejny Claas od Bartusia został przez znowu ogarnięty. To jest kijowe, że te na przykład kamienie y, nie są na, wiesz, na całym polu małe, tylko są na przykład takie kubki, nie?
No.
No wydaje mi się, że tak jakby tak były, to byłoby łatwiej. Ale dobra, nie ma co narzekać, robota idzie.
To ja też długo w tym, w e, M F-ie starym nie siedziałem.
Ja też. Ale jeszcze nie mogę doczekać, właśnie, yy, będziemy ścieżki niedługo technologiczne robić i się nie mogę doczekać oprysków. Bo opryski będą dość ciekawą akcją. Taki luźny odcinek. Mm, ale coś się dzieje. Nie ma nudno. Niedługo będą odcinki może w trójkę, czwórkę albo nawet w piątkę, także burżuazja będzie. Ty, to u mnie niedaleko w sumie ten maszyna, gdzie mogę wywalać, nie?
No.
Ty... To będę jeździł. Także dobra, tu już jadę. Jeszcze sobie dwa przejazdy zrobię, albo nawet trzy. I potem sobie pracownik będzie... Albo dopełnię to do pełna i tyle. Dobra, co tu jeszcze? Tu się jak na produkcję idą. Teraz tak w sumie możemy, bo słonecznie jeszcze mamy tak naprawdę, możemy sobie na spokojnie dwa dni przespać, nie?
No.
I dopiero tego trzeciego mar-, no ostatni dzień marca resztę. W tym sezonie przerwa od buraków?
Można zrobić.
Chyba żebyśmy kupili jakieś takie pole fajne do buraków, nie?
Jedyne fajne to jest to, co jest przed chałupą. To jest fajny do buraku.
Albo kupić drugi świat do buraków.
Ja bym nie, ja bym, no, od, ja bym od razu wtedy w kombajn leciał.
Już tak szybko! Ja bym się trochę pobawił.
Bo jak mam...
Jeszcze.
Pies dostał gnojowicą?
O Boże, to tam fajnie się z, z naszym pieskiem bawisz.
Nie, bo ja to przed polem wywożę. Przed, przed gospą.
A tam!
No i teraz tylko pies po tym łaził, a ja...
O Boże, teraz to ja jestem na skup-, skupisku tych kamieni, nie?
Także no. Akcja kukurydza udana.
No.
Działo się dużo na niej. No a tu jest taki wysyp taki kamieni, to taki potężny. dwa tysiące pojemności, ale już to... Yy, o, tam jeszcze kiszonkę trochę zostało do sprzedaży, będzie prima sort. O Boże, żeby nie wymusić, no. Chłopie, auta jak mnie widzą, to hamują, bo są zdziwione, że, że ja jadę z maszyną do kamieni. Dawno nie była użytkowana nasza maszynka.
Zobacz, ile wody zeszło.
Dużo?
A ty miałeś wany tamtą beczkę, co miałem napełnioną, czy ty ją gdzieś na bok postawiłeś?
Ja że nie pojechałem nawet jeszcze.
A, to ja, ja, myśl, ja myślałem, że... Ja myśl...
Ty, yy, w kwietniu nie zasiejemy owca, nie?
Yy. Owies do kwietnia. Ko- koniec kwietnia.
Czyli do końca kwietnia jeszcze owiec zasiejemy, jo?
No. Czy to pole, czy to pole za gospą też?
No to dobra.
Wszystkie, co?
Wszystkie leci tam gnoju. A z czego bierzesz gnojówę teraz?
Co?
Od kogo bierzesz gnojówę?
Od świn cały czas.
A to jeszcze ma... A, a tą za gospą, to wielkie nasze?
No.
Jo, no, tam też idzie. Niestety jak obornika nie mamy jak produkować, a znaczy jak tworzyć, abym bardzo chciał yy, no obornikiem się pobawić w końcu. To niestety nie mamy jak. I jest kiła.
I mogiła.
Dobra, ja... No. Czy ja chcę nagrywać siebie z tak jak kurde tutaj teraz w tym sezonie? Hmm. Zrobione woraki, dwadzieścia dwa tysiące. Trzy, a dobra, trochę teraz po, po pieniądze nam zniknie, bo będzie te sprzęty wypożyczone, ale dobra. Przeżyjemy jakoś, to są drobne, drobne pieniądze. Tutaj jak wszystko będzie droga zrobiona, ja wszystko tu ogarnie, bo ja nie, Oskar, takie rzeczy nie, nie wiem. Ty tam się lubisz takie drogi porobić czy coś?
Ja lubię, ale tak, wiesz, takie, nie takie, że wiesz, takie, że dwupas, dwupasmowe, tylko wiesz, takie, że całe i tam jakaś miejscami trawa, ale...
A, tu gnojowa pójdzie. To nie wiem, jak tu będzie, tu trzeba będzie przemyśleć, jak to zrobić.
A Eisen najlepiej y, robi, moim zdaniem, te drogi.
A i... Mm. Dobra, a ja włączam, idę z do Oskara. A, muszę zapomnieć, że musi być ciągnik włączony.
O. Nasza nowa beczka daje radę?
No.
Musi, nie ma wyjścia, bo to została kupiona na Wielkanocny nowy nabytek. Dobra. Tym fajnym akcentem wraz z Oskarem. O, Oskar ma jeszcze dziewięć ton, dziewięć tysięcy litrów. Także tym akcentem kończymy ten odcinek. Ze mną był Oskar.
No byłem.
Zostawcie łapkę, łapkę i suba i widzimy się w kolejnym odcinku. Także do następnego, trzymajcie się, elo.
Elo.